Cześć, mojego strony Fortin Game, ty i dzisiaj nagrywamy pierwszy odcinek taki chyba z boiska. Więc dowiecie się wszystkiego na początku, a teraz nara. No więc dobra, jesteśmy już na początku. Biegnie do mnie nasz dzisiejszy gość. Dzisiejszy gość. Dzisiejszy gość. Przedstaw się, przyjacielu.
Do widzenia.
Dobrze, to będzie nasz dzisiejszy bramkarz. Ja jestem w koszulce, która wspomina dużo wspomnień. I teraz je zobaczycie. Słyszałeś? Więc dzisiaj będzie coś takiego. Widzowie. Pierwsze dwa rzuty, będą dwa rzuty karne i za każdy strzelony dostaje punkt, a za każdy niestrzelony albo obroniony przez mojego bramkarza dostaje on punkt. I będzie dwa karne, cztery, pięć za pola karnego i cztery sam na sam. Więc można zdobyć dużo punktów. Więc zaczynamy.
Picie oczy.
<laughs> Czekajcie, o.
Źle jest ustawiona, za bardzo do góry.
Tak? Dobrze.
Trochę niżej.
A więc okej, dobra. Startujemy na początek.
Picie Oshee.
To nie jest reklama. Więc pierwsze.
A może będzie. Picie Oshee, Oshee najlepsze.
Cio. Dwa.
Są cztery smaki. Grapefruit, pomarańcza, cytryna i taki niebieski, ale nie pamiętam jaki smak.
Dobra, idź.
Mój ulubiony to niebieski lub
Dobrze. Więc zaczynamy.
cytryna.
Powierzchnia jest nie. Kurde! To jest dobra rozgrzewka. Teraz strzelę w prawo. 1-1. Miało być w prawo.
Myślałem, że poprzeczka będzie i wyleci.
Miało być w prawo. Ale było w środek. Więc teraz rzuty wolne. Rzuty wolne. Jak się przygotowujesz na rzuty wolne?
Z tobą to nawet się nie trzeba ruszać w tej bramce.
<laughs> Bardzo śmieszne. Dobra. Bramkarz pije. I zaczynamy. Widzowie, gdzie jest bramkarz? Tu.
Czekajcie. Możecie tam nie widzieć, więc ja tylko was przybliżę. Będziecie głównie widzieć bramkarza, który robi greedy. Jak on się rzuca, bo to głównie ma być odcinek, jak bramkarz się rzuca. Okej. Więc ja już idę i lecimy. Ja będę za tego banana strzelał, okej? Weź.
Pić Yoshi.
Weź tam. Ja za tego banana będę strzelał. Dobra?
Z banana.
Z banana. Uuu, oj, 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 bramkarzu. Coś ci... To mają być twoje interwencje, a nie moje gole. Ale też ładne.
Dobra, spróbuję.
Za nietrafione się powtarza.
Co?
No.
Kurde, chciałem kamerę.
Dobrze? Uwaga.
O kurde.
Bum. Bum. Aj. To nie wpadło. Dobra, więc przechodzimy do kolejnej konkurencji.
Oshi, Oshi. Leon.
<laughs> Czemu?
Mema ze mnie zrobią.
Czemu?
Pić Yoshi, pić Yoshi.
Dokładnie. Dobra, więc teraz sam na sam czy już razem? Sam na sam? Może być ostro z tym tutaj oto Misterem. Ale zaczynasz od linii. O kurde!
Oshi zawsze pomaga. Teraz tyłem. Dobra, dawaj.
<laughs>
No ja tyłem byłem. Ała, moja ręka.
Dobra, więc kolejna. O Jezus! Kurde mol.
Jestem dobry. Nawet nie liczę punktów.
No tak.
Dobra. Lecimy tą teraz. O nie! Nie! Jeszcze raz. Jeżeli chcecie, żeby następnym razem on był atakujący, to zostawcie 10 łapek, 5 łapek w górę, ok?
O, 10. No 10 to chyba w swoich snach.
Chciałbym. Nie wiem, może się...
On śni o tym. Może mówił mi, że was nie lubi. Bardzo.
Dobra, dobra. Nie gadaj, tylko broń.
Dobra, na razie ty nie strzeliłeś żadnego. Kurwa!
Uuu.
Dobra, nie, koniec gry.
A i co, i co?
Dobra, koniec?
Nie, siedem.
Jeden?
Jeden. Dobra, gotowy? Ready, steady, go. Go, lo, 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 lo. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, jeszcze leży po tym <laughs> strzale. Gol. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to zostawcie około 5 łapek w górę pod tym odcinkiem. A tutaj żegnamy się bardzo serdecznie.
Oshi, pijcie, Oshi.
Nara.
Oshi.